Dym. Jestem świnka Peppa. To mój mały brat George. George? George, gdzie jesteś? George! George! Ja nie mogę. Mamo, tato, gdzie jest George? Chyba w pokoju na górze. George, zniszczyłeś mi czołówkę. Gdzie byłeś? Dinosaur. Srarozaur! Zabiję cię, George! Peppo, co ty robisz? Zabijam George'a. Zostaw moje dziecko! Matko, strzeliłaś do mnie? Ojej, przepraszam, ja nie chciałam, to było pod wpływem emocji. Ale to zrobiłaś. Zdradziłaś mnie. Chcesz wojny? To będziesz ją miała! Aaaa! Peppo, uspokój się! Nie! Ale pyskata. Ablakadabla, cale maly. Zabij Pepe. Ha, ha, teraz was trafię. O! Halo policja, córa chce mnie zabić. Proszę natychmiast przestać chcieć kogoś zabić. A idź se pan! Ha, i co teraz? Jakżeż go tam... Nieważne. Ten kij nie uchroni cię przed kulą. Ała! Chyba umieram. Powiedz mojej żonie, że ją kochałem. Dostajesz tylko w palec, nie dramatyzuj. Myślisz, że jestem bezbronna? Ha! Tato świnko, chodź. Sorry, George.